Kompleksy, wstyd, brak pewności siebie.
Ja no nie mogę, <laughs> przepraszam.
W tym programie zobaczycie niezwykłe metamorfozy pacjentów, którzy marzą o tym, by poczuć się dobrze we własnym ciele.
Marzę o gładkiej, pięknej skórze.
Każdy odcinek to nowa historia.
Znalazłam się w domu samotnej matki.
Bohaterom pomagają specjaliści z kliniki stworzonej przez Joannę i Marcina Ambroziak. Jesteś piękna, kiedy jesteś sobą. W dzisiejszym odcinku ze swoimi kompleksami zmierzą się Filip i Renata.
Te zakola po prostu wyglądają nienaturalnie jak na mój wiek.
Śmieję się czasami, że mam całe zoo na twarzy, lwie zmarszczki, kurze łapki.
Pacjentami zajmą się doktor Maciej Ambroziak i doktor Marcin Ambroziak. Zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa.
Relacje między synem a ojcem, muszę powiedzieć, że są wyjątkowe i z przyjemnością się ich obserwuje.
Niestety w międzyczasie dziewczyny zrezygnowały z pracy.
Naprawdę nie jest zbyt ciekawie.
LEKARZE w akcji. Bez cenzury.